Międzynarodowe spotkania w duchu świętych Cyryla i Metodego odbyły się w Sandomierzu. W uroczystościach wzięli udział biskupi z Czech, Węgier, Ukrainy, Słowacji i Polski. Dziś przypada święto patronów Europy. Spotkanie rozpoczęła sesja modlitewno-naukowa Chrześcijańska demokracja wyzwaniem dla współczesnej Europy. W uroczystościach wzięli udział arcybiskupi i biskupi oraz ambasadorowie, przedstawiciele rządów, parlamentów i uczelni wyższych z kilku europejskich krajów. Od wielu lat diecezja sandomierska współpracuje z nimi w zakresie jednoczenia kultury wschodniej i zachodniej, stanowiącej wielką tradycję Kościoła powszechnego. Najważniejszym elementem spotkań jest modlitwa za Europę w sandomierskiej katedrze. Koncelebrowanej mszy świętej przewodniczył kardynał senior Marian Jaworski, były metropolita lwowski obrządku łacińskiego.